You were born to be.
Witam was serdecznie, kochani, Shevaral z tej strony. Mm, troszkę zaniedbany Far Cry, kolejny odcinek. Powiem wam, że z tego względu, że nie za bardzo mnie wciągnął. E, tak, zamieńmy sobie to. Nie za bardzo mnie wciągnął, to nie za bardzo też miałem czas nagrywać go. Dobra, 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 nowe uzbrojenie. Amunicja jak najbardziej. Sprawdźmy tutaj. E, jak nie patrzyliście, troszkę sobie pograłem. Między innymi mam odblokowane większą ilość tutaj mm, tych dodatków. E, czekaj, czekaj. Jak najbardziej tak. Każde jakieś tam dodatki pozwolą mi lepiej przetrwać noc, łagodniej. A wiecie, że w moim wypadku... Ej, dlaczego? W moim wypadku to jest naprawdę bardzo, bardzo... O, sprzedaj towary, bardzo dobrze. Jak najbardziej. Kupi dostosuj. Czy ja coś jeszcze mogę? Nie, no nic takiego ciekawego w sumie nie mam. Hmm, skrzynki z amunicją. No jak najbardziej na propsie. Nie wiem, czy mi się to przyda, czy nie, ale... Do... O właśnie, takie skrzyneczki. Takie skrzyneczki to ja lubię. Dobra, i kochani, mm, sprawdźmy jeszcze, co ja mam tutaj za przedmioty. Dobra, to sobie kupię, to sobie kupię. Broń boczna. Broń boczna. Najbardziej czekam na tego tutaj M siedemdziesiąt dziewięć, bo to jest według mnie najlepsza możliwa broń boczna. Hmm. Przydałby się jeszcze M trzydzieści trzy. Nie, dobra. Wyjątkowe. Harpuna też nie potrzebuję. Amunicję mam nakupioną. Uzupełnię amunicję do strzelby. Kochani, robimy zadanie. Czekaj ta, czekaj ta. Aha. Elegancko muszę się do nocy przespać, żeby odeprzeć ataki.
The Profana has come to take the relic. We must purify the valley of his presence.
To jest coś, co mnie bardzo cieszy.
We are attacking the station from the west. We are approaching the interloper now, Master.
Dobra, od the West.
Excellent.
Tak, teraz pytanie, które to West?
Let the ritual of purification begin.
Nie pamiętam, byłem słaby z geografii. What the hell? Dobra, podejrzewam, że tu.
Let's go! Kill the interloper. Send in the assaulters!
Dobra, będą szli tędy, czy nie? Jest moja ulubiona broń. Bardzo dobrze.
Breach those barricades!
Giń śmieciu. Ale jestem... Eee, żryją! Ryj! Dobra, jak najbardziej możemy sobie przeładować.
Set those barricades on fire! Send in the flame seekers!
Bye bye!
Watch out for those defenses!
<laughs> Gincie, dobra, tutaj trzeba trochę oczyścić. Dobra. Zdechli. Teraz jeszcze tutaj jest jeden. Dobra. Jest dobrze.
We are attacking the station from the south!
L K M. E, północ, południe, tutaj. Aj, tu nie mam żadnych ulepszeń poza minami. No ale dobrze. Aha, tu wydaje mi się, że te takie race, które są odpalane, oznaczają miejsce, w których będą nas atakować.
Send in the beheaders!
Ścinacze, no źle. Dobra.
Watch out for those mines! Send in the assaulters!
No, zgiń. Bardzo dobrze. Okej. Tu gdzieś jakiś jeszcze jeden? Nie ma. Mam nadzieję, że w późniejszym etapie na bank będą jakieś takie...
Send in the dog!
A, tu mam L K M-a! <laughs> Przydało się to, jeszcze gdzieś tam jest. <laughs> Haha, dla pewności. Giń! Dobra, powinno być... A jeszcze tam! Te L K M to jest jednak piękna... Narzędzie zagłady!
Aj, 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 dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dobrze, jest, jest dobrze, kochani, jest bardzo dobrze.
We are attacking the station from the north.
No i północ, czyli ostatnia moja ta. Tak, tutaj wystrzeliwują, skąd będą mnie atakować. Czyli mniej więcej stąd. Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Powiem wam, że kiedyś się bałem tych nocy, znaczy na początku. Dobra, padł. Padł. Jakim cudem on przeżył? Znaczy, no ja wiem, no takim cudem, że ja po prostu jestem...
Watch out for those mines!
Aj, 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 aj. Dawaj, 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 dawaj.
We are attacking the station from the east.
Ale go trafiłem. Dobra, wschód. No to akurat. Ostatnia pozostała nam...
Send in the flame seekers!
What the hell? No, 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 A J, dawaj. Tam gdzieś jest badziewnik. Dobra. A tu jeszcze jest. Good morning! Dobra. Aj, nie trafiłem go. To go po prostu trafię, tak. I kolejna noc przeżyta. Bardzo dobrze. Mówię, od razu inaczej człowiek się czuje, jeżeli ma za sobą tak mocne e, argumenty jak dobry pistolet, czy ogólnie... Czekajcie, bo może... O, może tak o. A, tak, ślicznie. Dobra, amunicja L K M, sobie od razu zrobimy zapasy. Zrobimy rzecz jasna następną. Nie, nie mam je tu. Chociaż powinienem w sumie go... trzydzieści dwa tysiące. Czy ja mogę jeszcze umocnienie od południa? Dobra, zróbmy sobie to. Przyda się na kolejną noc, prawda? Żeby mi tak łaskawie nie wchodzili.
A zakładam, że oczywiście im później, tym będzie gorzej. E, pole minowe od zachodu, pułapka z beczkami. Dobra, stacjonarny K M jak najbardziej. To jest przede wszystkim to, co kocham. Bo nie tracę ja swoich naboi. Kurczę, w międzyczasie tak dodam wam, że skończyłem tego Assassina i za bardzo, no tak nie mam co tu nagrywać, nie? E, fajny pomysł jeden e, widz mi podsunął, mianowicie mm, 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 pułapki ogniowe, skrzynki. Dobra, może się damy radę, jeszcze, jeszcze tak, jeszcze to zrobimy. E, podsunął mi jeden pomysł, mianowicie e, Five Nights at Freddy, coś tam, coś tam, taką gierkę. No i stwierdziłem, że to wcale nie jest głupi pomysł. Horror jak naj-, najbardziej na propsie.
I know you are there. Please respond.
Dobra.
Who are you? What do you want from me?
Do you not realize the honor we have bestowed upon you?
Trying to kill me by feeding me to a beast is an honor?
That was no beast. That was an awakened. One of the chosen of Yalung. Clearly you have much to learn, my child.
There is nothing you could teach that I need to learn.
Maybe so, but you, you are no longer allowed to pollute this sacred place. We know you are here to take our relic, and the Brothers of the Night are coming for you. You cannot hide. We will find you. You cannot escape. We will shoot you down. You cannot call for help. The signals are jammed. I own you, just as I own every soul in this valley.
Yeah, whatever, freak.
<laughs>
Gotta find a way to get past these jammers and call for help.
Czyli naszych ludzi z e, Złotego Szlaku, tak? Bo jakby nie było. No chyba już jesteśmy... Wow. Jakby nie było, jesteśmy ich.
Patrol six! What the hell was that? Patrol six! Come in! This is Patrol six. There's been an accident. The radio maintenance crew crashed their truck. Abe Mother Chod, get them back up and running as soon as you can. Then send somebody out to the radio jammer to make sure they haven't frozen up. It shall be done, brother.
No, masakra.
I should find that truck.
Oczywiście, że tak. Sprawdźmy w ogóle, gdzie ona jest. Bieżący cel. No niedaleko, niedaleko, kochani. Mam nadzieję, że znowu mi nie będzie zacinać się tak jak przy pierwszym, znaczy przy drugim odcinku. Dobra, widzę tutaj jakiś dym.
Aj. Element zaskoczenia poszedł się jebać. Dobra. Przeszukajmy. Mm, jeszcze tu gdzieś fagas był. Chodź tu. Nie, przenieś. Nie, nie, nie. Dawaj mi mój pistolet. L K M, kochany. Nie wiem, czy ja po prostu źle widzę. Czy, aby, czekajcie, pyknę sobie światło. E, tak, ale chyba naprawili. Jest, jest ciężarówka.
No need to hide. I'll find you.
Dobra, tam jest jakiś fagas. Postaramy się go... To tam czy tam? Tam! Aj, aj, aj! Źle to zrobiłem. Postaramy się go ściągnąć. A, dobra. Oleć go. Albo nie, nie oleć go. Zostawię go sobie. W razie W. Czy ja mam czegoś konkretnego tu szukać, czy co? Tak, mam w sumie zaznaczone, debilu. Okej. Mapa. E, dyrektywa dowództwa trzynaście osiemdziesiąt pięć. Do całego personelu obozowego, od pułkownika Sandesza. Jedyny sposób na to, aby utrzymać komunikację radiową wewnątrz doliny, a jednocześnie nie dopuścić do podsłuchu ze strony C I A, to ciągła praca zagłuszaczy. Bla, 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 bla. Dobra. Czyli zakładam, że teraz mam udać się do zagłuszaczy, tak? Tu już... Ja, no chodź.
Your death will... Hold on, hold on!
<laughs> Eliminacja. Tak jest. osiemset metrów. Dobrze, no to wracamy do swojego pojazdu. I będziemy tam kicać. Oczywiście wybiorę jak najbardziej samochód, bo jestem samochod-, pod, pod tym względem wielbicielem samochodów. A, jeszcze wam o, umiejętności. Tutaj sobie trochę rozwinęłem. Mianowicie standardowe, solidna wytrzymałość plus, e, regeneracja i oprócz tego rzeczy... Kurwa, i dalej nie wiem, gdzie mam jechać, no. E, oprócz tego rzeczy, które są odpowiedzialne za celowanie. Uhuhu, daleko, daleko, no dobra. To nie traćmy w takim wypadku czasu, żeby to jak najszybciej zrobić, to zadanie, bo widzę, że mam trzy generatory prądu do wyłączenia. Mam nadzieję, że to będą w jednym miejscu, a nie w trzech innych i to jeszcze na końcu mapy. Bo będę musiał delikatnie cheatować. What the hell? Wow! Did you see that? Po prostu łukiem jak mi strzelił.
O, tam jakiś orgazm ma kobold, czy cholera wie co za ptak. Ha. Ej, dobra. Jedźmy sobie do miejsca. Na, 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 na. A gdzie jest ta zawsze muzyczka, która fajna leciała? Nie wiem, czy ja ją wyłączyłem przez przypadek. Cholera wie. Dobra, to skoro jeszcze nam zostało sto siedemdziesiąt metrów. O, tu jest jakiś... A nie, dobra, mam wszystko, co mi jest potrzebne. Aha. Dobra, zróbmy to tak. Oczywiście pewnie tam sobie... Ale z... Dobra. Zrobimy tak. Tu mamy na pewno dwóch, tak? Tu mamy jednego. Najważniejsze dla mnie jest, czy po prostu są wilki. Dobra, wiecie co? Tego chyba nie zrobię na, na ten, na szybkiego. Dobra. No chodź tu, fagasie. Bardzo dobrze. Podleczmy się. Przeszukajmy fagasów. Zawsze się hajs przyda. Sami widzieliście, że do... What I doing? No kuźwa! Gin szmato. Ładuj. Dam radę? Czy nie dam rady? Dobra, może go już przeszukałem, nie wiem, nie będę tracił czas na to. Wiem, jestem debilem, nie musicie o tym mówić. Okej, gdzieś... No jak? Co to jest? O, bardzo ładnie. A weźmy od razu sobie. Przeładujmy, oprawmy zwierzę.
No.
Blech, dobra. Trzy generatory prądu, kochani. Szukajcie razem ze mną. Tam widzę... E, tam widzę właśnie generator. Ja tu widzę, że będą bardzo się zwierzątka.
Cutting the power should kill those jammers.
Tu ma
I better get to work. One down, two to go.
amunicja, jak najbardziej na propsie. Ale tu zrobiłem jakieś ten mm, zadanie poboczne. osiemset metrów, no serio.
Czyli jednak było to, co mówiłem. Nie mam czasu się bawić z tobą. Kolejne siedemset metrów, kurde. To jest takie, według mnie, to jest sztuczne wydłużanie rozgrywki. Bo oczywiście nie da się jakimś cudem quick tego dać. No nie, nie da się wyśrodkuj. No dobra, no to lecimy, kochani. Hmm. Jakoś sobie trochę skróciliśmy tą drogę. Powiem wam, że strasznie ciężko jest zrobiona ta gra. Teraz strasznie... E, wrażenie ona sprawia bardzo fajne, aczkolwiek e, jej działanie, jej po prostu, nie wiem, płynność pozostawia wiele do życzenia, bo jeżeli podstawa... Ja wiem, że wiele osób...
This is Patrol four reporting in. Go ahead, Patrol four. We've arrived at the crash site. The team here are all dead.
Wow, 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 wow! Ale mnie za ten... Dobra, nie udało się. Jeszcze posiłki wezwali. No dobrze, dobrze. Nawet może i lepiej, że będę miał jeszcze jedno wejście. Wiem, że wiele osób...
This is Patrol four reporting in. Go ahead, Patrol four. We've arrived at the crash site. The team here are all dead.
No to tyle po moim... Tyle po moim mega super wyjściu w czas! Wow, snajper!
I'm going to give a piece of you to each of
Dobra. Okej. Przeszukajmy sobie. To będzie trudniejsze niż myślałem. Eee, dawaj, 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 dawaj. Wybuchnie jeszcze nie. Dawaj, dawaj, biegnij, chłopie. Nie ma czasu. Dobra, No, no. O właśnie. Właśnie, kochani, o tym mówię. Właśnie o tym mówię. To jest nienormalne, żeby gra, która wcześniej chodziła bez zarzutu, nagle po wgraniu dodatku dostawała drugiego tak jakby kopa. Tym bardziej, że... No. Dobra. Aj! Źle to zrobiłem. Ogólnie źle do tego podchodzę, ale dobra. Dobrze, dobrze, <laughs> mnie przywalił. Oj tak, drzazgę sobie w ten. Jeszcze raz. Tu niech się jara. Okej. Giń, szmato. Przeładujmy sobie. No teraz akurat jedziesz jak ja mam. Dobra. Mimo wszystko muszę tam jakiegoś... Dobra, padł. Tu gdzieś powinien być jeden generator. Ja mogłem elegancko jego wypuścić.
Two down, one to go.
Przeszukiwanie. Ech, kolejne sześćset metrów do przejechania. Dla tych, którzy będą mnie oglądać po raz pierwszy, przypominam, że strzelanki nie są moją, moją jakąś tam dobrą, mocną stroną. E, tak więc Far Cry'a gram tylko i wyłącznie po to, mm, żeby po, no, dobrze się bawić, tak? Nie ma co oczekiwać ode mnie jakiegoś mega skilla. Ale to się nie liczy. To się nie liczy, kochani. O, gdzieś tam na górę muszę się dostać. Tu widzę po lewej stronie na minimapie był ziomuś.
Jaki? Czy jaki mi pomogą, czy jaki mi nie pomogą? Dobra. Wejdźmy na górę. Wejdźmy sobie od morza. Ale, ale... Masakra. Po prostu ta gra mnie rozpierdziela, nie? Na prostym odcinku potrafi się przyciąć. Ja rozumiem, wszystko wszystkim wymagania spełniam. I to nawet sporo powyżej. I co? I dupa. Dobra. Tu widzę, takie będzie troszkę podejście. O, tędy. Makak brodaty. Będę musiał kogoś zabić, czy nie? O. E, dlaczego ja tu w ogóle przyjechałem? Masakra, dobra. Czy my tu mamy jakieś... Coś my tu mamy. Skrzynkę jeszcze jedną. Tam jest jakaś broń, ale w dupie ją mamy. Troszkę dupy dałem, że mogłem się przygotować, czy ktoś tutaj jest. Ołtarz Jalunga. I na dzień dobry witam je trup, tak? A, fuck! Yeti! Gin! I... Wow! I ja pierdzielę. Gdzie mnie wyrzuciło? No! Masakra, dobra, oprawmy sobie te Yeti. Wiedziałem, że prędzej czy później będziemy musieli z nim walczyć. No ale dobra, ty ziomeczki, bo mi się kończy. To nie, tego przeszukiwałem. Mi się kończy ammo w mojej ulubionej broni. Zestaw pierwszej pomocy, okej. Ale zakładam, że tu zaraz będzie. Wow. Ten generator.
Jedno Yeti będzie, czy dwa? Amunicja L K M, bardzo dobrze.
That should do the trick.
Misja wypełniona. Dobra, kochani. Mamy spokój. W sklepach możesz oddać... No, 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 potężnych broni. Dobra, nie będę przeszukiwał na chwilę obecną. Eee, kochani, dzięki za wspólnie spędzony czas. Mm, mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak i jeżeli chcecie zobaczyć więcej, no to standardowo komentujcie, e, co wam ślina na język przyniesie. Lajkujcie, jeżeli widzicie mnie pierwszy raz, zasubskrybujcie kanał, jeżeli... Jaka pozycja! Jaka pozycja! Dobra. Pozdrawiam, Shevaral. Hej, hej.